Dziękuję bardzo.
Proszę pana, y, za, dziękuję za taką inspirację, y, co chodzi o y, myśl, żeby może jakaś, jakaś szkoła sobotnia funkcjonowała, szkółka sobotnia, może proszę pana, coś takiego. Ale myślę, że pan wybrał y, nawet lepszą drogę, to znaczy w kierunku, w kierunku popularyzacji myśli za pośrednictwem jakichś form medialnych, mediów elektronicznych, to znaczy czy w postaci filmu. I już oglądając, powiedzmy, te dwa, dwa pana filmy, Eugenika i, i, i ten, już można powiedzieć, że no, ma pan pewien charakterystyczny sposób przekazu treści, już taką, można powiedzieć, rozpoznawalne pewne to jest. Tylko taka, jeśli by pan pozwolił na taką uwagę, bo oba, oba te filmy mają taki rys, no właśnie, po pierwsze his, historyczny, taki prze, przekrojowy przez pewne dzieje, dzieje jakiej, jakiejś tam, jakiegoś fenomenu, czy, czy, czy jakichś układów takich fenomenów. Po drugie, no, jest taki, taki rys troszeczkę demaskatorski w takim dobrym sensie, to znaczy pan ujawnia pewne rzeczy, pewne mechanizmy, tak jak pan to widzi, no, szuka pan prawdy. I teraz tak, nawiązując do wczorajszej dyskusji, może troszeczkę dzisiejszej, to znaczy, tak jak co chodzi o potrzebę, potrzebę budowania, czy odbudowywania pewne, pewnego ducha i, i, i myśli, może dobrze by było uzupełnić taką, taką, taką narrację właśnie, nazwałem to może trochę nie, niezbyt szczęśliwie demaskatorską, ale taką, taką narracją pozytywną, to znaczy, żeby na, mam, mam taki pomysł, co chodzi o odbudowę naszej, naszej takiej, można powiedzieć, moralności w sferze, w sferze, w sferze relacji miłosnych, to znaczy obok, obok, obok opowieści na temat, na temat postępującej pornografizacji, czy, czy jakiegoś upadku, rozkładu relacji miłosnych, małżeńskich, taką dobrą, dobrą, dobrą opowieść na temat, na temat filozofii miłości, czy, czy czegoś takiego.
No.
To znaczy ja jako pedagog miałem okazję oglądać szereg filmów w takim stylu B B C, dokumentalnych, też, też do, dobrze zrobionych, ale one wszyscy na temat właśnie miłości, relacji, no, co, co tutaj dużo mówić, erotycznych, no, czy, czy jakichś, tego jak myślimy o, o tej sferze, one wszystkie miały ten taki rys redukcjonistyczny, czy taki nawet socjologizujący, psychologi-, psychologizujący.
Aha. Mhm.
Było dobrze robione, to było dobrze robione w sensie technicznym, przekonujące, takie barwne, jak, jak to filmy te B B C czy takie podobne, tak?
Mhm. Mhm.
Jak tak to nazwę. Teraz tak, Potrzebna jest opowieść czy narracja, która no, nie będzie cukierkowa, ale będzie też porządną filozofią miłości. Też właśnie takim pozytywnym, znaczy nie tylko demaskująca tę te, te, te całą złą narrację, ale po prostu dobrze opowiadająca Scheller, Hildebrandt czy, czy Wojtyła w, do, w tych, tych takich dobrych ujęciach, dobrze zrobiona. Ja bym był wdzięczny, gdyby kiedyś pan mi mógł, nie wiem, podpowiedzieć kontakt do kogoś, kto by się akurat takim rodzajem filmu yy, zainteresował zrobieniem czegoś takiego, jakiegoś cyklu takiego dokumenta- dokumentalno-edukacyjnego, czegoś takiego.
Proszę pana, no, yy, sam bym chętnie taki film obejrzał. Sam bym chętnie taki film obejrzał. Może pan napisze scenariusz, ale bieda jest taka, że jak się nawet napisze scenariusz, to potem trzeba znaleźć producenta, który nam to, który nam to wyprodukuje, to znaczy znajdzie pieniądze, żeby taki film stworzyć. No, krótka sprawa. Pomysłów jest sporo. Pomysłów jest sporo, ale możliwości realizacji tych pomysłów są bardzo ograniczone. Czemu oni, one są ograniczone? No właśnie dlatego, że jest mm, zamknięty, czy bardzo, bardzo y, ograniczony rynek mediów w Polsce. Tak? Jest taki kołchoz, w którym pole manewru jest bardzo ograniczone. Do kogo pójdziemy z takim projektem? Kto nam kupi taki film? Prawda? Kto nam stworzy możliwość wyprodukowania takiego filmu? Mało takich miejsc. Mało takich miejsc. Toruń z całą sympatią i szacunkiem nie produkuje produktu o takim stopniu komplikacji, a więc tak kosztownego. Prawda? Tak kosztownego. No może to się zmieni, może jakoś będzie się to wszystko rozwijało, ale wie pan co, wszystko zaczyna się od scenariusza, więc może pan coś napisze, może pan coś naszkicuje i wtedy może, wtedy, i wtedy niech pan podeśle i się nad tym zastanowimy. Tak, tak. No, no rozumiem, z tego wyciągam taki, taki wniosek dla siebie, że rzeczywiście dobrze byłoby zrobić jakiś film bardziej na tak niż na nie, tak? Bardziej o plusach dodatnich niż, niż o plusach ujemnych. No tak, no ja też tęsknię za takimi filmami. Proszę pana, ja też tęsknię za takimi filmami, tylko, tylko już po prostu tak jest, że yy, no, no takie, takie, takie czasy, taki świat, że bardzo dużo, bardzo dużo Bardzo dużo wydaje się pieniędzy na zakłamywanie historii i w związku z tym takim, takim artykułem pierwszej potrzeby wydają się te, te wypowiedzi, te filmy, które coś tam odkręcają. No, no ale jednoczę się z panem w tej, w tej tęsknocie, żeby jakiś taki, taki pozytywny przekaz, żeby zaistniał, żeby z czymś takim mieć do czynienia.
To mogą być dwa, dwa, dwa fronty takie właśnie współgrające, bo jedno bez drugiego nie, barierowo nie, nie ruszy.
Tak, tak jest. Bardzo proszę.
Kłaniam się Państwu.
Witamy, witamy.
To najpierw odniosę się do tego, co Pan powiedział.
Witamy, witamy.
Najpierw dziękuję Panu, że Pan przedstawił diagnozę tego, co jest. Może nie wszyscy na sali o tym wiedzą. Przedstawił Pan diagnozę, to jest prawda, co Pan powiedział. Na drugi raz, gdyby ksiądz zaprosił Pana, to chciałbym, żeby Pan by powiedział przyczyny tej, tego, że tak jest źle. Jest gorzej niż Pan to... Ja widzę to jeszcze gorzej niż Pan powiedział, proszę Pana. Bo gdy chodzi o szkołę, mam chrześniaczkę, siostrzenicę, która uczyła matematyki, no i uczy chyba jeszcze w szkole podstawowej i w gimnazjum teraz po zmianach. To powiedziała mi tak, że nauczyciele, tam ze, ze dwudziestu nauczycieli w szkole, duża szkoła, tu w Bydgoszczy, nie będę mówił konkretnie szkole, są wychowani niestety na homo sovieticus.
No pewnie. No pewnie.
Tak? Jest, powiedziała moja siostrzenica chrześniaczka, że tylko ona, jedna koleżanka i ta pani, która tam drzwi otwiera i coś pomaga. Zapomniałem tylko, jak się nazywa ta pani.
Woźna.
Woźna, woźna. One stanowiły takie patrzenie, jak pan mówi. I między innymi ja, bo ona tak samo myśli jak i ja. Także jest bardzo źle. Pan mówi o szkołach katolickich, no kto? A jeżeli prezydent Komorowski, słyszałem, jest historykiem, który jak pisze, tak pisze, no ale aż przykro, to dziecko nie robi tego w piątej klasie, żeby pisać ból przez dwa błędy robić w jednym zdaniu.
Magister.
Tak. I on podobno uczył historii w seminarium duchownym.
W szkole.
Niż, w niższym seminarium w Niepokalanowie.
Nie wiem, czy to prawda. Ale tak, to prawda jest.
Uczył, uczył.
No prawda jednak, bo ktoś mówił, był ksiądz po kolędzie, który w to nie wierzył.
Ale teścia miał odpowiedniego.
No, wszystko prawda.
Ale to jest prawda.
I o to, jeszcze o, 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 tej, o tej szkole. I teraz y, y, ta moja siostrzenica była dość, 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 dość już zmęczona i wzięła urlop miesięczny i nie roczny urlop, bo nauczyciel może to zrobić. I proszę pana, po tym urlopie do tej szkoły jej już nie przyjęli. Już jej nie przyjęli.
No, zdekonspirowali ją.
Więc ona poszła. Proszę?
Po prostu ją zdekonspirowali, tak?
A tak, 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 no, oni mają swoje sposoby na to. No to ona odszukała jakąś szkołę, e, no, katolicką. Przyszła do tej szkoły. Oczywiście dyrektorem był ksiądz, ale Gazeta Wyborcza była tam.
O, proszę pana.
I też nie została przyjęta, bo chyba jak za dawnych czasów skrzynki były.
Ale proszę pana, w seminariach, w seminariach się, w seminariach się tę gazetę abonuje.
Także trud.
W seminariach leży ta gazeta często jako jedyna dla, dla adeptów tego, tego stanu, tego fachu, tego powołania. Tak, tak.
Ale to jeszcze Gazeta Wyborcza, wiadomo, to jest, ja odpowiadam za to, to jest największy szmatławiec, jaki, jaki jakikolwiek był.
A, a propos tego tematu właśnie.
Nawet, nawet Trybuna Ludu nie była. Coś okropnego się dzieje. Dodam jeszcze jedną rzecz, że Tygodnik Powszechny, niby katolicki, on rozsadza Kościół wewnętrzny katolicki od wewnątrz.
Bo jest tylko nim.
To jest prawda.